Robimy meliorację. Tata pomaga, a Kubota z gęsią stópką przejechała przez długość, tak żeby było lżej do kopania szpadlem. Nowy nabytek dla żony. Okazuje się, że drążek kierowniczy wyzionął ducha. O, mamy już następny. Zakładamy i będzie trzeba jechać jeszcze na zbieżność. Dzisiaj kopana melioracja. Przyszła i ulewa. Ale jak na razie coś tam zaczyna się woda pokazywać. Nie ma tragedii. Teraz to już może sobie lać. Rów jest odkopany. Pójdzie wąż sączkowy. Setka. Tam będzie jedna studzienka. Tam gdzie woda stoi będzie druga studzienka. Także myślimy, że będzie ok. O, ładnie woda leci.